PKW zarejestrowała trzech kandydatów. Podczas konferencji Państwowa Komisja Wyborcza poinformowała, że zarejestrowała trzech kandydatów: Macieja Wierzbickiego, Koalicja Przyszłości, Patryka Hauera, Unia Zjednoczonej Prawicy, Krzysztofa Leona Kozikieła, KWW Krzysztofa Leona Kozikieła. Wezwano Sambora Lecha do skorygowania swojej rejestracji ze względu na wątpliwości, czy kandydat startuje z Komitetu Wyborczego Wyborców, czy Koalicyjnego Komitetu Wyborczego. Odmówiono zarejestrowania Alfreda Fabiana von Techenczeka ze względu na brak odpowiedniego nazewnictwa Komitetu Wyborczego. Koniec śledztw po śmierci Janusza Sąsiada. Ministerstwo Bezpieczeństwa Wewnętrznego poinformowało o zakończeniu dotychczasowych śledztw oraz postępowań w sprawie tragicznej śmierci Janusza Sąsiada. Przypomnijmy, że w toku postępowań przed komisją złożoną z ministra MBW, prokuratorów oraz szefów służb zeznania składał Robert Winnicki. Wydano również wyrok w sprawie prokuratora prowadzącego tę sprawę. Otrzymał prawomocny już wyrok w postaci 10 lat pozbawienia wolności. Reszta strażników więziennych czeka na procesy. Nie stwierdza się ingerencji MBW w śmierć sąsiada. Zamieszanie na konwencji UZP. Na hali Torwar w Warszawie Unia Zjednoczonej Prawicy chciała w spokoju przedstawić swojego kandydata na wybory prezydenckie 2025 rok. Niestety nie udało im się. Podczas przemawiania wicemarszałka Sejmu Roberta Winnickiego na scenę wkroczył Steve Kaczyński, niegdyś senator Lepszej Polski, później Unii Zjednoczonej Prawicy i finalnie Narodowej Partii Samborskiej. Zrzucił on wicemarszałka Sejmu ze sceny, po czym został postrzelony przez Służbę Ochrony Państwa. I koniec senatora. Dopełnieniem wcześniejszej historii jest fakt, że próbował uciec ze szpitala, gdzie po chwili zatrzymała go policja. W chwili próby osadzenia w areszcie wyciągnął nóż i zaatakował policjanta, a następnie sam siebie dźgnął nożem. Kaczyński operację przeżył i został pozostawiony w szpitalu do czasu odzyskania zdrowia. Niestety przez brak odpowiedniego zabezpieczenia zaatakował on pielęgniarkę i wyskoczył przez okno.